Zanim go zrealizuję.
Nie no, nagrywa się.
Bo on jest jakiś słaby.
No to zatrzymaj się trochę.
Nie. Jedzie.
<laughs> Trzyma się, a co chcesz zrobić? Molo?
Zobaczysz. Nie.
A, już myślałem. Tak jedziesz w stronę molo. Nie no, molo robisz.
Jedzie? Jedzie. Nie molo.
Co, co ty robisz?
To drugie.
A, dobra. Ten lepszy.
Już bo on zaraz mnie nie pitował, gej.
Nie może ci pitować. Ale nie jedź tak po chodniku. On nie wie jeszcze, on jeszcze nie wie.
On nie wie, on nie wie.
Gdzie wy jesteście?
Eee, skoczyłem, bo... Skoczył!
Co?
A, to spierdalajcie.
Skoczył! Nara.
Elo. Co jest?
Skoczył!
Ej, Wendy jesteś? No nie ma jej.
Nie, poszła.
Co jest? A co ona chciała?
Co za ty? Nie, gdzie jesteśmy?
A. Ale ham.
Chamsko skoczył za nami. Ale pa jak się trzyma dupy.
Nie. <laughs> Nie, nie gadaj. Masz szczęście. Chyba trzeba się zatrzymać po mandacik.
O nie, pal wrota.
A on jest, on nam nie da spokoju.
Mu! Ale wymijka poszła. Oj, oj, oj. Chyba się gubi koleżanka.
Koleżanka.
Dobra, pojeździmy sobie. Po górach.
<laughs> Patrz, jedzie.
No co za gej.
Co za fail driving, halo, idziemy na rządowy.
Oh shit, zawróciło mną.
To było to do przodu, jest do przodu.
Chamsko mu jeszcze trąbnąłem.
W lewo, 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 tam masz taką tunel.
Nie, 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 nie.
No to będzie Worf, gościu. Zgubisz go wtedy. Ale bokiem.
O nie, wsparcie dojechało!
Co? O nie!
Oh shit, i to Mercedes! Oh shit, trzy wozy!
<laughs>
Nie. Co za gość. Dobra, trzeba zrobić ostateczny atak.
Nie mogę. Sam miał sam Tokyo Drifta puszczony. <laughs> O nie. O, już się robi przy szefie. O pff. O Bozo.
O no, trzy wozy.
Dobra. No nie no. Jakie ma stwiny.
Dobra, ale pamiętajmy, kto tu jest mistrzem kierownicy, ok? A czemu w ogóle nas gonią?
Hmm.
Zacznijmy od tego.
No bo tak jakby... No.
No bo nie, on ci się tam zatrzymywał, a ja sobie wziąłem auto po prostu.
Piszę na Dark Webie, żeby nam pomogli.
Nie pisz!
Czemu?
Bo ja jestem za dobry.
<laughs>
Pa jak się... Oh shit.
Uh.
Jak się trzyma asa, chłopak.
Ale chamsko.
Będzie pitował, będzie pitował, sto procent.
Nie, nie spisuję się.
Mówię ci.
Mm-mm.
Jedziemy przez tunel.
Zrób tego, fail driving na tego. No co zawsze robisz, jak uciekasz.
No właśnie chcę to zrobić, ale to jest mega daleko.
No to spróbuj chociaż.
Tylko że oni widzisz, co robią.
No, oni zamiast też na przykład jak teraz ktoś, teraz ktoś jest na napadzie, robi napad, to oni tylko gonią jakichś cfelów. Aha, jest dwunastu policjantów, rozumiem wszystko już.
Nie mów.
Spytaj się ich tym głosem, co chcecie?
<laughs> No ale jak mnie zatrzymają, to będę pójdę do więzienia bardzo chętnie.
Jak to ja? <laughs>
Dobra, teraz wystarczy jechać prosto, nie?
Oni nas zaczęli gonić dlatego... E.
Laga miałem.
Zaczęli nas gonić dlatego, że... Nie, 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 bo zginiemy.
Drugi lag. Trzeci lag.
Widzę właśnie.
Czwarty.
Dobrze.
No jaki lag?
To też możesz zrobić.
Ale ja chcę tam.
Ten ostatni tam na...
Dobra, wiesz co teraz.
<laughs> No. <laughs> No to niby bozo.
Nara, bozo.
Nie, oni tak to zrobią, wiesz. Patrz, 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 jedzie, jedzie. O, widzisz? Taki tutaj roleplay mają.
Skoczył. Oh shit.
No i dupa.
A ktoś to cela i tyle. Albo nie, zatrzymamy się, zatrzymamy się, robimy roleplay.
No zatrzymam się i spytam, o co chodzi.
Dobra, koniec tej żenady, stójcie, koniec jazdy. Nie możecie jechać.
Mogę.
Nie no, spytać czemu tym głosem.
Zabraniam wam.
Ja nie.
Dolny facet porządny.
Nie, nie pituj!
Ale oni już się chyba nie cackają. Ha!
No chyba koniec przez mój fail driving. Dymi się.
To mam przy dupie, więc jesteśmy w dupie.
Ale nie celuj, nie celuj, będzie pek.
Nie, nie, ja nie celuję, nie celuję. Debil.
Rip Bozo.
Dobrze.
Posiadł.
Siadł? Dobra. O.
Nie! Nie, nie mi się.
To, to co, wychodzicie, poddajecie się. Poddaj się. O kur...
Rozumiem. Już się poddaję. O co chodzi, panie władzo?
Ej, to jest... Ej, Franek, to jest spokój.
Zakuwaj.
O co chodzi, panie władzo?
Nie, transwestytom mówimy nie.
Haha, spierdalaj. Ilu was? Trzech? Ja jebie.
Wow, ale ma głos!
Co jest grane?
Od, odnieś to coś od mojego radiowozu.
Ale ma głos.
Sorry, sorry. Nie chciałem.
<laughs>
Nie chciałem tak się unosić. O co chodzi, panie władzo? O co to całe zamieszanie?
Nie mogę, nie mogę.
No to zbieramy.
Nie rozumiem, panie władzo, o co chodzi. Proszę mi wyjaśnić.
Tak, Riverów dwa cztery siedem przeszukam pana.
Napisz, że nie, ma to w dupie.
Nie no.
Owszem. A mnie nie przeszukał zjeb. O co chodzi, panie władzo? Dlaczego jesteśmy zatrzymani?
Jezu, nie mów tak, voice crack, please.
Łamie się trochę głos tobie.
No, żebyś wiedział. O co chodzi, panie władzo? Proszę mi powiedzieć.
Jest.
Nie mogę, nie mogę.
dwa cztery siedem plus jeden z siódmy komenda Mission Rock.
Czemu was to z trzech było na jedno auto?
Plus jeden.
Jak trzech na jedno auto?
No nie wiem, kurwa, trzy radiowozy.
A, no. No tak.
<laughs> Ale ledwo, ledwo.
I czemu za nami skakaliście? Myśleliśmy, że będziecie skakać roleplayowcy.
Plus jeden.
No a wy też nie możecie.
Ja mogę.
Ale wy, ale wy jesteście roleplayowcami, a my nie.
<laughs> Dobra, co racja, to racja akurat. To nie ja zdawałem na policjanta.
Silverem dwa cztery siedem. Macie prawo zachować milczenie, co powiecie może i będzie użyte przeciwko was e, w sądzie.
Skoro będzie użyte przeciwko mnie, to chcę być wolny.
Macie prawo do adwokata, jeśli was nie
O, nie
Haha!
zostanie z urzędu.
odpowiedziałeś, zagięty.
I macie prawo do telefonu. Nie dłuższego niż dwie minuty.
Do kogo?
Obecność funkcjonariusza. Zrozumieliście?
Poczekaj, zadzwonię na Discordzie do koleżanki.
Zrozumieliście swoje prawa?
Nie.
No to jeszcze raz. Macie prawo złożyć milczenie, macie prawo
Dobra,
Dobra, o czym była
do telefonu.
zrozumieliśmy, spokojnie.
mowa?
I macie prawo do telefonu.
Bo nie słuchałem.
Cicho.
Zrozumieliście?
Czemu nie? I tak mogę sobie zadzwonić.
Zrozumieliście?
Nie.
Tak.
Okej.
A ja rozumiem, że łamię nogę nara.
<laughs>
Okay. cztery siedem plus jeden z ósmej komenda robu.
Złam nogę. Złam nogę i wyślij filmik. Sniper.
Czekaj.
No wyjdź.
No, bo już tej babo chłopa nie ma.
Bo oni ci wsadzą do więzienia.
A, no to mnie też nie ma. Papa. <laughs> Też zrobiłem, zwali, zwaliłem.
Co zrobiłeś? No to wiesz co robić teraz. Wrzucaj na YouTube.
Nie. <laughs>
Ale akcja.
My to jesteśmy pro.
<laughs>
Ej, no bo nie mogę.
Szmat, ale ten ała, jak mi boli gardło, jak tak gadam.
<laughs>
Jak dziewczynka.
Ej, ja mi się skraszował komputer.